Poranny gość Radia Zachód.
A porannym gościem Polskiego Radia Zachód jest biskup zielonogórsko-gorzowski, ksiądz Tadeusz Lityński. Witam Janusz Życzkowski. Szczęść Boże, witamy księdza na antenie radia.
Szczęść Boże, pozdrawiam serdecznie.
Jesteśmy w okresie świątecznym, w okresie Triduum Paschalnego, a naszą rozmowę rozpoczynamy o godzinie ósmej czterdzieści jeden. Chciałbym poprosić księdza biskupa o taką refleksję dotyczącą tragicznych wydarzeń sprzed lat dziesięciu, katastrofy smoleńskiej. Osoby wierzące, ale myślę, że nie tylko obserwując życie różnego rodzaju wydarzenia, starają się w jakiś sposób pewne sytuacje, pewne fakty tłumaczyć. Także szukają w tym jakiegoś głębszego faktu, jakiegoś znaczenia. Dzisiaj mamy Wielki Piątek. Jak ksiądz biskup wspomina tamte wydarzenia sprzed dziesięciu lat i jak może właśnie w takiej głębszej, w takim głębszym znaczeniu podejść do przeżywania tej rocznicy?
Odnosząc się do wspomnień, to muszę przyznać, że w tym czasie byłem z pielgrzymami na terenie Francji, jadąc autokarem z Lourdes do Paryża. Usłyszeliśmy najpierw jeden czy drugi telefon z Polski, że jakaś tragedia się wydarzyła pod Smoleńskiem. No, a potem doszła do nas ta informacja i widziałem, jak emocjonalnie w ten czas autokar pielgrzymów po prostu zamarł. To było zadawanie sobie pytań, to było takie mocne doświadczenie smutku, może nieraz nawet i jakiegoś przerażenia, że jak to możliwe. I potem jeszcze jeden, taka pokrótce, jedno wydarzenie w polskim kościele w Paryżu. Wieczorem była msza święta i już bardzo szybko polska Polonia skrzyknęła się, tam informacje te dotarły i ten kościół był wypełniony Polakami i niesamowite również takie doświadczenie takiej solidarności z Polakami, z rodzinami. To ono się wyraziło poprzez modlitwę, poprzez to doświadczenie bycia razem we wspólnocie. I myślę, że to jest też coś, co, co jakoś mocno jeszcze nosimy w, w sercu i co dobrze pamiętamy z tamtego czasu, smutek, ból, I, i jednocześnie także tam, tam wielka solidarność Polaków, która jakoś była takim wyznacznikiem zarówno tych, którzy byli w Polsce, jak tych, którzy byli liczna Polonia, Polacy za granicą. Wszyscy w ten czas trwaliśmy w takim zjednoczeniu na modlitwie, polecając tych właśnie, którzy zginęli, ich rodziny, czy uczestnicząc w tym, przepraszam, że użyję to słowo, ale można powiedzieć taki trochę maraton pogrzebowy. To, to było też bardzo wyjątkowe doświadczenie, bo jest rok przecież dwa tysiące dziesiąty, jest trzecie tysiąclecie, świat jakby tutaj żyje swoim rytmem, a my, a my przeżywamy taką ogromną traumę i z szacunkiem, z szacunkiem e, uczestniczymy w pożegnaniu tych wszystkich bohaterów, którzy e, zginęli tam w katastrofie pod Smoleńskiem, przecież na misji e, patriotycznej, na misji, by oddać hołd poległym pod Katyniem, a jednocześnie by prawda katyńska nie została, bo jak próbowano ją zafałszować, uciszyć, zamknąć na wieki, aby ona po prostu była znana światu.
Zatrzymujemy się.
I, i myślę, że tutaj też w odniesieniu do tej sytuacji, do, do tego wydarzenia sprzed dziesięciu lat też ciągle przecież pozostały pytania, pytania o tę katastrofę, o jej przyczyny i to jest ciągle też poszukiwanie odpowiedzi na dotyczące prawdy tej katastrofy. Jak to się stało, jak to jest możliwe i gdzie są przyczyny, to ciągle gdzieś w nas tkwi.
Księże biskupie, no, dla osób wierzących podejście do, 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 do sprawy do śmierci, także takich dramatów, także do krzyża, bo przecież też w takim, w takim sensie możemy rozważać także przy okazji Wielkiego Piątku tamte sytuacje, ale i nasze codzienne dramaty, także sytuację, w której w tej chwili jesteśmy, epidemiczną. To też jest wyjątkowe, że to wszystko przeżywamy w tej chwili, w tym momencie, w czasie z jednej strony Wielkiego Postu, który dobiega końca, a z drugiej strony właśnie wchodzimy w okres świąt właśnie wielkanocnych, tajemnicy zmartwychwstania Jezusa Chrystusa i to powinno jednak w tym wszystkim napawać jakąś nadzieją.
Tak patrząc historycznie, to przecież już Kościół pierwotny, proszę popatrzeć na apostołów, ich uczniów, w jakim oni doświadczeniu przeżywali swoje życie wiary, kiedy przecież były pierwsze wieki bardzo mocne prześladowanie, kiedy za przyznanie się do Jezusa Chrystusa groziła śmierć. I potem też ta historia się powtarza. I tutaj ktoś nawet mi powiedział ostatnio, że to był jakiś wywiad, chcę się do tego odwołać, jakaś osoba z uczestniczka Powstania Warszawskiego zapytana o pewną, pewne podobieństwo tamtego czasu do dnia dzisiejszego. A ona mówi, jak można podobno to porównać, to były, był głód, były po prostu inne całkowicie warunki. My mamy teraz z jednej strony komfortową sytuację, bo jesteśmy w domach, ale nie zmienia to faktu, że jest lęk, że na świecie jest i w Polsce również ogromne cierpienie, bo związane z chorobą, związane z rozstaniem, z samoograniczeniem. I tutaj, gdyby tak tylko po ludzku patrzeć, no to jest jakieś mroczne, bolesne doświadczenie. Ale tak jak w przypadku Chrystusa, z tego Wielkiego Piątku przecież Pan Jezus nie przyszedł na świat po to, żeby doświadczyć i jakby zatrzymać się na Wielkim Piątku. Nie. Ten Wielki Piątek prowadzi nas do Niedzieli Zmartwychwstania i właśnie chrześcijanin jest też człowiekiem, który przez bolesne doświadczenia przechodzi do radości właśnie także zmartwychwstania i spotkania z Jezusem, który mówi: ja jestem z wami przez wszystkie dni. Wielokrotnie podkreśla: nie lękajcie się. Dlaczego bojaźliwi jesteście? I tutaj myślę, że to dla nas wierzących ma ogromnie ważne znaczenie, że te zewnętrzne doświadczenia, czasami bardzo bolesne, trudne, ale one nie podcinają nam życia w tym znaczeniu jakby utraty nadziei na, na, na przyszłość, bo wiemy, że za tym wszystkim, czy, czy ponad tym wszystkim jest jeszcze ktoś, kto jest Panem dziejów, Panem historii i Stworzycielem świata, a jednocześnie Ojcem. I to, to nas wyróżnia, bo jesteśmy ludźmi wierzącymi i nie możemy sobie wmówić, że to wszystko nie ma sensu albo to wszystko jest takie czarne, takie bolesne doświadczenie. Nie. My patrzymy przez pryzmat tej nadziei, którą niesie nam Chrystus, niesie nam Bóg, człowiek, że z piątku przechodzi się do niedzieli zmartwychwstania. I dlatego też jako chrześcijanie jesteśmy zawsze, powinniśmy być pełni nadziei, wiedząc, że Pan jest z nami.
Księże biskupie, chcę zapytać również o ten religijny wymiar świąt w kontekście praktyki religijnej, którą chrześcijanie, którą katolicy przecież mają, także bardzo rozbudowaną liturgię i Triduum Paschalnego, i, i, i właśnie świąt wielkanocnych. No w tym roku to wszystko jest bardzo mocno ograniczone. W tym roku uczestniczymy dzięki transmisjom, przekazom medialnym w, w tych uroczystościach i to też jest wyjątkowe.
Tak, to trzeba powiedzieć, że rok dwa tysiące dwudziesty wpisuje się w historii Kościoła, świata i Kościoła, a tutaj w sposób szczególny jako ten czas, kiedy pozostajemy w domach. Można powiedzieć, że tym progiem, tą naszą świątynią staje się nasze mieszkanie, nasz dom, gdzie spędzamy naszą codzienność z bliskimi, można powiedzieć, na niewielkiej przestrzeni, powierzchni, ale to jest też bardzo trudne i bolesne i nie możemy się za bardzo w tym trochę odnaleźć. Ale dzięki temu, że mamy też i właśnie te możliwości techniczne, to jest to możliwość połączenia się, ale jak ktoś to zauważył, to jest tak trochę jak korzystać z protezy, że, że to nie jest do końca to. Oczywiście to jest prawda, żeby tutaj nie ulec znowu takiemu przekonaniu, że to wszystko wystarczy. Natomiast myślę, że to jest jakieś też nowe doświadczenie, z którego powinniśmy wyciągnąć lekcję, pokazując to, co zwracał papież Franciszek uwagę. Potrzeba teraz takiej kreatywnej miłości w tym samoograniczeniu, w tej samoizolacji, która przecież jest bardzo potrzebna ze względów bezpieczeństwa, ze względów tych sanitarnych, to jednak nie zmienia to faktu, że dalej pozostajemy ludźmi wiary i tę chociażby religijność wyrażamy, czy na nowo odkrywamy tę religijność także w tym wymiarze domowym. I tutaj właśnie ta przestrzeń naszego człowieczeństwa, bo przecież Pan Jezus zachęca do miłości i tutaj odkrywanie tej miłości na nowo w domu wobec bliskich, wobec tych, których może akurat nie ma razem z nami, ale o nich pamiętamy, spróbujemy się z nimi kontaktować, czy im pomagać na odległość.
I też to doświadczenie tych religijnych wszystkich akcentów związane z, po pierwsze, z trwaniem na transmisji właśnie z Wielkiego Czwartku, Piątku, Soboty, to też ma ogromnie ważne znaczenie.
Tak.
To sięgnięcie po Słowo Boże jako źródła również obecności Boga w naszym domu. To odkrycie krzyża, który, który jest w naszym domu i ta adoracja krzyża w tym wymiarze, jakieś trwanie na modlitwie. No i tutaj, bo najwięcej takich emocji wzbudza ta sobotnia właśnie sprawa, zawsze tak licznie rodziny całe podążały do świątyni z koszyczkiem. Właśnie ten barbarzyńca, bo tak to sobie pozwolę powiedzieć, który wkradł się, wdarł się w nasze życie, no nie może nas z tego odrzeć, żebyśmy nie podtrzymali też tej pięknej tradycji właśnie i przygotowania tego koszyczka.
I dlatego każdy zrobi to w domu.
Tak, i w domu przygotować, niech już w sobotę ten koszyczek na tym stole świątecznym będzie obecny. Tak na przekór. Tak jak to wszystko wskazuje na to, że jednak przygotujemy i w czasie liturgii tej domowej ja polecam właśnie także ten, te teksty, gdzie można odczytać fragment Ewangelii, wspólna modlitwa poranna rodziny i po prostu tata czy mama, dziadek czy babcia po prostu błogosławi ten pokarm. Uczynić znak Krzyża Świętego, nie bać się tego. Jako chrześcijanie mamy prawo również do błogosławieństwa. Tak jak nieraz rodzice błogosławili dzieci, błogosławią swoje dzieci przed snem jeszcze.
Tak również możemy pobłogosławić pokarm. Księże biskupie, musimy kończyć, ale bardzo poproszę również o życzenia i to, czego życzyć sobie w tym szczególnym czasie i ze względu na ten szczególny czas, w którym jesteśmy.
Tak. Ja myślę, że przeżywamy to, tak jak mamy tego doświadczenie i świadomość w bardzo trudnym czasie, w czasie lęku, pewnego cierpienia, śmierci, osamotnienia, izolacji, ale one, one, te doświadczenia nas niepokoją i zasmucają, ale orędzie zmartwychwstałego Pana jest ciągle aktualne. Ja jestem z wami przez wszystkie dni, także i te dni pandemii, także i te dni izolacji. I właśnie to niech przenika również nasze serca, rodzi wewnętrzny pokój, szczęście. Tego chcę życzyć wszystkim diecezjanom, wszystkim Lubuszanom, mieszkańcom ziemi głogowskiej. Gdziekolwiek ktoś mnie słyszy, to chcę życzyć, żeby Tutaj zmartwychwstały Pan był w naszym życiu obecny.
Bardzo dziękujemy za życzenia. Bóg zapłać, księże biskupie. Ksiądz biskup zielonogórsko-gorzowski Tadeusz Lityński był gościem Polskiego Radia Zachód. Kłaniamy się.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze więcej publicystyki znajdziesz na w w w kropka zachod dwadzieścia cztery kropka p l. Nowy portal opinii Radia Zachód.